Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników, czytelniczki Telemagazynu. Ze mną Tomasz Kot. Witam ciebie serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jakbyś miał zagrać jakiegoś bramkarza, to jaki byłby to bramkarz?
Jakiś wysoki pewnie.
No to oni zazwyczaj wszyscy są wysocy.
No właśnie, no to jest pole <laughs> możliwości.
No właśnie chciałem się zorientować, czy interesujesz się piłką nożną, czy nie.
Interesuję się, jestem tu dzisiaj z moim synem Leonem, który jest absolutnym fanem piłki nożnej. W związku z tym od wielu lat dzięki niemu i za jego sprawą mam taki dostęp do eksperckiej wiedzy.
Czyli można powiedzieć, że po warunkach syn pewnie się uczy na bramkarza.
No, biegał na różnych pozycjach, obecnie już nie trenuje piłki, ale została mu taka fascynacja tym sportem.
Poza tym, że się interesujesz piłką nożną, masz jakiś ulubiony klub, Tomku?
Tak, Miedź Legnica zawsze będzie w moim sercu. Bardzo też lubię Barcelonę, no i regularnie chodzę na Legię.
Okej, dobra, inne dyscypliny sportowe, takie wykorzystując twój wzrost, bardziej siatkówka, kosz czy szczypiorniak?
Ja trenowałem siatkówkę, ale mój brat był bardzo dobrym zawodnikiem, grał w drugiej lidze, więc bardzo szybko odpuściłem ten pomysł, ale przez 3 lata trenowałem siatkówkę.
Dobrze, w takim razie jeszcze zapytam się dwa, trzy pytania, bo zaraz będzie seans. Jakaś biografia, no bo pamiętam Skazany na bluesa, to ja ciebie poznałem wtedy przy tym filmie biograficznym.
Tak, tak.
Jakiś sportowiec, którego mógłbyś się wcielić?
O kurde, teraz to byłoby ciężkie, ponieważ mam mocno kontuzjowane plecy i te wszystkie działania fizyczne trochę mnie przerażają, jak patrzę na plan, więc nie wiem, czy na przykład dzisiaj bym dał radę tak pana profesora zagrać.
Bokser może, Andrzej Gołota.
Może jakiś emerytowany piłkarz, o, to też, nie?
Albo emerytowany może sporty walki, bokser na przykład, wagi ciężkiej.
Nie, tu jestem za wąski.
Za wąski?
Tak.
Ja bym ci trochę oddał, ty byś mi dał tu, ja bym ci dał tu i byłoby super.
Dobra, umawiamy się.
Umawiamy się, mamy to. Tomku, jeszcze nie, poczekajcie, jeszcze dwa pytania, ale już zobacz, już show wyskoczył, nie?
Jasne, jasne.
Ale zobacz, jak oni o ciebie walczą.
No tak się dzieje, właśnie tutaj przemknąłem szybko w kierunku toalety i mnie od razu zaangażowali.
No ciebie to nie trudno złapać. Powiedz, co się u ciebie dzieje filmowo? Polska, Europa, Stany Zjednoczone.
Głównie Polska i obecnie, aczkolwiek czekam na jedną premierę włoskiego filmu, co było bardzo ciekawą przygodą. Natomiast teraz najbliższa rzecz, która się pojawi, to drugi dzień świąt, serial Niebo, czyli Rok w piekle. Bardzo taka wielka przygoda filmowa, bo to będzie aż 8 odcinków no, takiego naprawdę ciężkiego dramatu.
Ulubiony film, ulubiony serial, muzyka, co teraz konsumujesz, jeżeli chodzi o popkulturę i o sztukę?
W tej chwili troszeczkę słuchałem agresywnego rapu, ale się zmęczyłem i teraz słucham
Dawaj, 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 bo ja wychodzę z rapu. Dawaj, jaki agresywny rap?
no Słonia, Rów Babicze, bardzo jakoś mi to podeszło, ale teraz już przeskoczyłem, tylko nie wiem, bo ludzie już są specjalistami od różnych stylów.
Okej.
Taka trochę elektroniczna muzyka z delikatnym bitem i tak trochę łagodniej.
French house taki?
Właśnie muszę wygooglać, co to jest French House.
Okej, to umówimy się na kolejną rozmowę i będziemy gadać o French House'ie.
Mój przyjaciel Luke kiedyś napisał taki wers, słucham muzyki nie gatunków. I to mi pasuje.
Film, serial, mistrzu.
<laughs> Film, serial? O kurde, bo dawno jakoś tak w nic nie wsiąknąłem za mocno. O Jezus, nie, przepraszam, muszę się ten, nie miałem gdzie zaparkować, biegłem przez park.
Dobra, w takim razie nowy film Biegłem przez park, to wszyscy pokazują mi koszykarskie time, bo to koszykarz Tomasz Kot.
Tak, ale już też idą ludzie.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo, <laughs> dzięki.